O, dwulówka leży.
Tekst. Tekst dnia. Siknij to.
Spróbuj tego, frajerze.
Słuchaj.
I jeszcze tego. Sam jesteś suchar, kurde.
Weź skopa wal, on lata szybciej. Skopa wal, będzie lepiej ci. A to ono ty na trzy kilometry kwadratowe.
O, można też z pół obrotu wykupić.
No właśnie, szybciej. A nie, odchodzi i nawala. Za tobą. Weszłeś. Kopa.
Skopa to możesz sobie, kurde, obciągnąć.
Puścił się do nich i uciekł.
Wow!
Kurwa, granatnik jakiś. A to granaty.
No.
<laughs> Tej, tej broni jeszcze nie sprawdziłem, ale jest, ale jest, yy, nie do...
No, trzy H P masz, dwa, jeden, zero.
No.
<laughs>
Dobra, kończymy te przedstawienie.
Pluszowa lalka.
Dobra, no kończymy jak na razie.
Koniec?
Cztery, cztery.
Pożegnaj, pożegnaj, pożegnałem wszystkich pięknie.